Według śledczych sekretarz Warszawy Włodzimierz Karpiński przyjął blisko pięć milionów złotych łapówki za udział w procederze ustawiania przetargów. Łącznie w aferę jest zamieszanych kilkanaście osób.
Wymyślili dość osobliwy mechanizm, który polegał na wystawianiu kilkudziesięciu faktur poświadczających nieprawdę pomiędzy lokalizowanymi na terenie całego kraju.
To jest afera, która musi zostać wyjaśniona. I to nie jest jedyna afera, która dotyczy warszawskiego ratusza w czasach rządów Rafała Trzaskowskiego.
Znam z dawnych lat y, y, ówczesnego ministra Karpińskiego. Y, był dla mnie zawsze wzorem oso- osobistej przyzwoitości i uczciwości.
Czy do tej opłaty, która jest pobierana w ramach rachunków za gospodarkę odpadową, była doliczana jakaś opłata korupcyjna?
Tej afery, czyli prezydenta Warszawy Rafała Trzaskowskiego, ponieważ nie pojawił się na nadzwyczajnej sesji Rady Miasta Stołecznego Warszawy, mimo że przecież to Rafał Trzaskowski zatrudnił Karpińskiego i nadzorował jego pracę. Był jego prawą ręką, ale nie wiem, zabrakło odwagi, prezydent Warszawy stchórzył. Pani minister.
Faktycznie, panie redaktorze, szanowni państwo, w piątek odbyła, ta, odbyła się sesja nadzwyczajna na wniosek Prawa i Sprawiedliwości. Niestety jakby format tego spotkania był tak jakby przewidywalny. Po pierwsze, przewodniczący Platformy Obywatelskiej Jarosław Szostakowski twierdził, że C B A jest upolitycznione, że cała historia ta jest upolityczniona, że próbujemy zaatakować jako Prawo i Sprawiedliwość, nie wyciągając...
No ale to sąd zaakceptował wniosek o areszt, czyli sąd uwiarygodnił materiał dowodowy zebrany przez prokuraturę.
Tak, tak. Tak, tylko ja pokazuję jakby schemat funkcjonowania Rady Warszawy i Koalicji Obywatelskiej, Platformy Obywatelskiej w Radzie Warszawy. Po pierwsze, nieobecność Rafała Trzaskowskiego nie jest żadną nowością. On się nie pojawia w kluczowych, ważnych tematach. Przy, w momencie, kiedy powróciły sesje stacjonarne, Rafał Trzaskowski przebywał na szczycie klimatycznym w Egipcie. Jakby tematy związane z Warszawą nie interesują włodarza. Wystawia swoich zastępców, którzy nie do końca potrafią odpowiadać na pytania, w zasadzie omijają odpowiedzi na te pytania związane no, z dużym precedensem, czyli no, z dużą korupcją, która ma miejsce. Myślę, że warszawiacy też oczekują, oglądali tę sesję Rady Warszawy nadzwyczajną, oczekują konkretnych um, odpowiedzi dotyczących, dlaczego na miejsce Marcina Wojdata, byłego sekretarza Miasta Stołecznego Warszawy, został zatrudniony właśnie pan, który dzisiaj no niestety jakby jest w więzieniu, przebywa w więzieniu i będzie miał prawdopodobnie postępowanie związane z korupcją. Ta krótka ławka Platformy Obywatelskiej pokazuje, że wszyscy ludzie, którzy są tak jakby w Platformie Obywatelskiej, nie tylko w Warszawie, ale również, również w innych samorządach, są bardzo mocno ze sobą powiązani i skorumpowani. I trzeba z tego wyciągać wnioski. Organy takie jak C B A są od tego, aby tę sprawę wyjaśnić, ale ja oczekiwałabym od tego typu spotkań i sesji konkretów, konkretów dotyczących formy zatrudnienia, realizacji konkretnych projektów, firm, które zajmują się wywozem śmieci, bo jakby wiemy doskonale, że Warszawa była jednym z nielicznych miast, które miały gigantyczne problemy z firmami. No i odpowiedź na podstawowe pytanie, dlaczego my nie angażujemy spółek miejskich do wywozu tych śmieci, tylko spółki prywatne, które no w różnym schemacie wygrywają przetargi. To jest absolutnie niedopuszczalne. Powinniśmy zająć się i skupić wokół spółek miejskich, które tymi odpadami się zajmują, a nie dotować kolegów.
Ale w pani ocenie Rafał Trzaskowski unika obecności na tej sesji nie tylko dlatego, że dzisiaj obciążony zarzutami o charakterze korupcyjnym jest jego bliski współpracownik. Miał przyjąć pięć milionów złotych łapówki, ale także dlatego, że ta sprawa dotyczy wszystkich mieszkańców Warszawy. Kilka lat temu za wywóz nieczystości w dwuosobowym gospodarstwie domowym płaciło się kilkanaście złotych. Dzisiaj płaci się prawie sto złotych. I pytanie, czy tego efektem nie jest właśnie korupcyjna polityka związana z wywozem i utylizacją śmieci w mieście stołecznym Warszawa.
Oczywiście, oczywiście za ten tort śmieciowy dzisiaj płacimy my wszyscy jako mieszkańcy i wiemy, dlaczego płacimy, ponieważ w każdej tej opłacie znajdują się niestety złotówki związane z korupcją, do której doszło w ratuszu. I Rafał Trzaskowski ją mija nie tylko dlatego, że jakby boi się pokazywać siebie, bo walczy cały czas o schedę w Platformie Obywatelskiej, cały czas walczy o to, żeby być liderem w Platformie Obywatelskiej, ale przede wszystkim dlatego, że nie ma nic do powiedzenia warszawiakom. On się nie zajmuje systemowo sprawami warszawiaków, nie zajmuje się chociażby polityką odpadową, polityką związaną z infrastrukturą.
To ja do pani poseł Żelazowskiej się zwrócę. Przypominam sobie, kilkanaście dni temu Donald Tusk zapowiadał taki nowy program CELA Plus. Czy nie ma pani wrażenia, że ten program Donalda Tuska ma być właśnie kierowany do jego, a w zasadzie do waszych bliskich współpracowników?